Krupowa, nie?
Mhm. Takie jeszcze oszlaki mamy.
Hala Krupowa.
Jak my są tu i iść musimy do Zawoi Lajkonik.
To jest schronisko na hali Krupowej.
I tu musimy iść. Tu jest ono, tu.
Czarnym szlakiem do Zawoi, tak?
Do Zawoi Lajkonika.
Do Zawoi pod hotel Lajkonik. A potem żółtym na halę Krupową.
Potem na żółto.
Tak mniej więcej szacujemy nasz czas przejścia w okolicach pięciu godzin?
Tak.
Około pięć godzin. piętnaście minut drogi od schroniska na Markowych Szczawinach natrafiamy na miejsce przepiękne. Schodząc czarnym szlakiem znajdujemy się, nie chcę przekręcić nazwy, na Polanie Kaczmarczykowej. Rozciągają się stąd no, przepiękne widoki, płynie potok. Dzisiaj jeszcze, kiedy świeci słońce, wszystko pięknie pachnie, wszędzie są jesienne barwy. To naprawdę miejsce cudowne. Gdybyśmy wiedzieli <laughs> wcześniej, że ono się tutaj znajduje, na pewno zrobilibyśmy sobie tutaj poranną kawę. Czarny szlak doprowadził nas prosto do Zawoi. Tutaj kupimy coś do jedzenia, ponieważ wybieramy się żółtym szlakiem na halę Krupową, a potem dalej. Dlatego to jest jedna z możliwości zakupu teraz czegoś na następne dni. Rozejrzymy się, zapytamy miejscowych o najbliższy sklep. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli nadkładać jakiejś sporej liczby kilometrów, żeby coś kupić. I zaraz uderzamy żółtym szlakiem na halę Krupową.
Rozkoszne.
Piękny paw wśród zwyczajnych wiejskich kur. Paw stara się zdobyć względy jakiejś kokoszki. Jednak ona pozostaje chyba obojętna na jego zaloty.
Na szlaku nigdy nie wiadomo, kiedy dopadnie cię zmęczenie. Każde miejsce jest dobre na odpoczynek. Czarny szlak za nami, zakupy zrobione. Wkraczamy na szlak żółty. No i teraz około czterech godzin marszu i powinniśmy być już w schronisku na, na hali Krupowej. Pierwsze kilometry na szlaku żółtym dosyć ostre podejście, ale potem szlak ma się już troszeczkę rozprostować w okolicy, jak to się nazywało, Mosowego grona, grona, groniu, gronu. Mosowy Groń. Krótki przystanek na Mosornym Groniu. Okazało się, że napój procentowy, który zakupiłem w sklepie na dole, eksplodował w moim plecaku. Tak więc niestety, a może istety z punktu widzenia zdrowotnego, uraczyliśmy się wspólnie jedną puszeczką napoju niskoprocentowego. Przesuszyłem lekko rzeczy. Puchowy śpiwór nie za bardzo zaprzyjaźnił się z miodowym trunkiem. Będę musiał go suszyć w schronisku. No ale nieważne, koniec końców zregenerowaliśmy się, odpoczęliśmy i zasuwamy dalej. Mamy przed sobą jakieś dwie, dwie i pół godziny do hali Krupowej. piętnaście minut temu staliśmy jeszcze na Mosornym Groniu. Stamtąd rozciągał się piękny widok na Babią Górę, nad którą akurat zbierały się deszczowe chmury. A teraz podążamy ciemnym, błotnistym odcinkiem żółtego szlaku w kierunku hali bodajże Śmietanowej. Chodź, kochanie, najgorsze już za tobą. Naprawdę, już teraz jest płaściutko. <laughs> Nie, naprawdę, już teraz Za zakrętem <laughs> następuje ogromne wypłaszczenie i dla osób takich jak my, czyli niosących wszystko w plecaku, rozpoczyna się prawdziwy trekkingowy raj. Będzie <laughs> naprawdę płasko. Zmęczyliśmy jakoś ten żółty szlak. Dochodzimy do punktu, gdzie żółty szlak łączy się ze szlakiem czerwonym. Możemy podziwiać panoramę Babiej Góry. W tym momencie cały szczyt jest za-, zasnuty chmurami. Mamy nadzieję, że te chmury nie przyniosą nam deszczu. I dokładnie teraz nie wiem, czy znajdujemy się na hali Śmietanowej, czy będziemy na niej za pięć minut, ale na pewno jesteśmy w jej bardzo bliskich okolicach. Agata, a teraz stój. Nie wiesz, gdzie iść? Brakuje ci pomysłu, którą drogę wybrać? Ten oto przenośny szlak pozwala ci wybrać drogę właściwą. Szlak jest zawsze tam, gdzie go postawimy. Czy to nie jest genialne? Szczyty, które odwiedzaliśmy, raczą nas pewną regularnością. W każdych górach, w których byliśmy, znajdują się pomniki pamięci poświęcone ofiarom katastrof lotniczych. No i tutaj też, idąc czerwonym szlakiem na Halę Krupową, mamy taki pomnik, który jest poświęcony ofiarom katastrofy lotniczej z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Do schroniska pozostało nam już około dziesięć minut, tak więc udało nam się mniej więcej zmieścić w przedziale czterech godzin plus przerwa. No nie ukrywam, trochę dał nam się we znaki odcinek szlaku żółtego. Jego końcówka, podejście było dosyć strome. Tam straciliśmy sporo energii. Przepakowaliśmy się trochę, pomogłem Agacie odciążyć z prowiantu, który niosła. Potem weszliśmy już na szlak czerwony. No i ten szlak był dosyć już lekki, malowniczy, ale również dosyć wyeksponowany. Mocno wiało. Teraz czujemy lekkie wychłodzenie, no ale za chwilę będziemy już mogli się ogrzać w schronisku. Nie ma nic do jedzonka, nie ma. Nie ma nic do jedzonka, nie ma, nie ma nic. Dobry.
Dzień dobry. Znajdą się jakieś dwa miejsca noclegowe na, na dziś i na jutro? W bezpośrednim sąsiedztwie hali Krupowej znajduje się bacówka. W tej oto bacówce można bez problemu nabyć prawdziwe owcze wyroby, takie jak bunc, oscypek, można się napić żentycy, można dostać też bryndzę. Polecam tego typu miejsca, bo mamy pewność, że przede wszystkim produkt jest świeży, a druga rzecz, że naprawdę pochodzi bezpośrednio od osób, które się tym zajmują. Owce już po śniadaniu, a my idziemy zakupić coś na drugie śniadanie. Dzień dobry. Tak wygląda bacóweczka. Dzień dobry, przyszliśmy po bunc. Dobrze. Dobrze.
Ile tego bunca chcecie?
Z pół kilograma poprosimy.
To mniejszy ten tu mam.
No to weźmiemy, nie wiem, dwa te to będzie?
Dwa te większe?
Tak, tak.
Dobra. I takich wędzonych nie chcecie?
A coś byśmy też chcieli, pewnie.
A tak się spytam z ciekawości, a to co tam jest warzywo?
To są placki. Chcecie, to też można ten. To są takie placki z sera.
Nie, nie.
Z, z bryndzą.
Tak, to chcemy po jednym, chcemy spróbować, pewnie.
Chcecie? No i co? Miało padać, nie?
Miało, miało, właśnie wczoraj patrzyliśmy, miała być pogoda nie za ciekawa, jest pięknie.
Tak. Proszę bardzo.
Dziękuję. Aga, pierwszy tu podgrzany na ognisku.